E, Witam. W dzisiejszym filmie dosyć nietypowe zadanie, mat w jednym posunięciu. Znaczy, proszę się chwilę przyjrzeć temu zadaniu. No, jeżeli chcesz sam rozwiązać, to oczywiście można zastopować i spróbować samodzielnie rozwiązać. Czyli patrzymy. Jeżeli byśmy wieżą chcieli tutaj yy, zaszachować, zamatować, no to król ma tutaj odejście, czyli mat wieżą nie wchodzi w grę. Prawda? Tutaj odpada. Gdybyśmy chcieli e, na przykład zrobić szacha tutaj, no to e, król może zbić tego skoczka, czyli nie ma mata. Co jeszcze potencjalnie wchodzi w grę? Wchodzi w grę na przykład e, e, tutaj bicie tego pionka i szach tutaj, no ale to wystarczy po prostu zbić tego gońca i już nie ma atakującej figury. Gdyby ta wieża, gdyby ta wieża tutaj zbiła, no to jest to samo, jest odejście tutaj, także nic się nie dzieje. Gdybyśmy pojechali sobie na przykład skoczkiem tutaj, no to jest szach, ale znowu jest odejście chociażby tu, czy tu, czyli nie ma mata. Wszelkie bicia hetmanem, no to chociażby można odbić albo pionkiem, prawda, albo się schować, także tutaj nic nie widać. Wejścia skoczkiem jeszcze, czy tutaj, czy tutaj, to też wiąże się z tym, że król odchodzi na H osiem i jest po prostu e, ucieczka i nie ma tego mata. Także jeszcze proszę sobie chwilę popatrzeć. No co, inne figury w ogóle nie są w stanie zaatakować, no bo mat to musi być po prostu posunięcie, w którym mm, atakujemy króla i ten król rzeczywiście nie ma odwrotu. Dobrze, w takim razie y, zastanówmy się, y, jak do tego powstało, bo tutaj jest dosyć takie, y, może się okazać dosyć łatwe rozwiązanie, wbrew pozorom. A więc tak, ta pozycja powstała, y, którą widzieliśmy przed chwileczką, y, z takiego posunięcia, że czarny wykonały ostatnie posunięcie pionek na E pięć. Jeżeli sobie zdamy sprawę, że tu było takie posunięcie pionkiem z E siedem na E pięć, no to y, okazuje się, że jest jeszcze jedna szansa posunięcia, o którym w ogóle, nie, którego w ogóle nie braliśmy pod uwagę. I to posunięcie to jest tak, po prostu wystarczy zbić w przelocie. Czyli to bicie w przelocie daje nam, zbiliśmy tego pionka, który nam tutaj zasłaniał i teraz w tym momencie tu jest szach gońcem i nie idzie się tutaj przed tym schować, no bo gdyby pionek poszedł tutaj, to wieża atakuje, prawda? Żadna inna figura nie jest w stanie nam zasłonić tutaj tej diagonali A jeden H osiem. Nie można odejść też na pole G osiem, dlatego że skoczek atakuje to pole i w taki oto sposób pionkiem z D pięć na E sześć, czyli bicie w przelocie, dokonaliśmy mata w jednym posunięciu. Dobra. To jeszcze taki, z, z tego typu zadań jeszcze jedno zadanie. Tutaj jest, tutaj jest mat w pół ruchu. I teraz tak, co to jest mat w pół ruchu, prawda? Akurat nie, nie udało mi się ustawić tego w taki sposób, żeby było widać, że to jest w połowie posunięcia, bo musiał to na prawdziwej szachownicy. Natomiast o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że no może jeszcze troszeczkę tam czasu na pomyślenie. Chodzi o to, że gdy wykonuje się długą roszadę, to najpierw przestawia się króla. I to jest jakby połowa posunięcia, a druga połowa posunięcia to jest przestawienie wieży na pole D jeden, prawda? I tutaj kończymy ruch. I w tym momencie, ponieważ ta wieża odcina nam drugą linię, a ta wieża, która stanie na D jeden, zaatakuje nam króla, no to będzie mat. I tak to jest z tymi no, nie, nie, nieprzeciętnymi zadaniami. Dziękuję za uwagę. I zachęcam do rozwiązywania zadań szachowych.